A kuku, witam serdecznie w ten przepiękny wtorek. Pogoda na razie jest przyjemna, ale oczywiście jest to rano. Yy, chłodniej na dworzu niż w domu, w mieszkaniu i tak dalej. Będę też musiał dzisiaj kupić yy, jedzenie dla kotów, przysmaki, bo kotek jest też na lekach i nie wszystkie z tych leków są bardzo dobre i jeszcze są tabletki. Także z przysmakami, smakołykami, kocią miętką to zmieszane byłoby lepsze i większe szanse są po to takie, żeby kotek to właśnie zjadł. No a ja jestem w nowej koszuli niebieskiej. To jedziemy. Kupiłem kotkowi właśnie różne przysmaki. Jest tu tuńczyk z mlekiem kozim, tuńczyk z bonito, tuńczyk z pomidorem, łosoś, krab i jakieś dwie saszetki oraz sobie yy, taki napój z witaminą C, taka bomba jakaś witaminowa C. No ale że jestem niedaleko mieszkania, to po prostu szybko podwiozę, biegnę do góry i po prostu zostawię. Dla mojego kochanego koteczka. Kolega z klasy Farhan drukuje. Wszystkich trzyma w klasie. We, we late to go home.
Hello. Yeah, I just wanna check that is it correct or not. Just wait for four to five more minutes.
Tylko ja mam klucz, więc mogę go zamknąć. <laughs> I said only I have the key, so I can lock you inside if I want to.
Oh, so you are the key boss.
Yeah.
Thank you for waiting for me.
Bo ja mam klucze do tej klasy i ja mam klucze do głównej bramy.
Także chwileczkę poczekać, aż skończę wydrukować, bo trzeba się przygotować już na kolejną lekcję. Dzisiaj poszedłem do tej klasy. Yy, uczniowie mieli mniejszy poziom angielskiego i trochę na początku był taki cichy mur. Ja, ja coś mówię, ja coś pokazuję i to taka cisza, taka niewygodna cisza trochę i takie, no co dalej? Wytłumaczyłem w taki sposób, mówię w taki sposób, pokazuję w taki sposób. Nadal cisza, spokój. Dobra, uczyliśmy, y, miałem ich ogólnie nauczyć parę słówek y, o ciuchach. No to biorę zdjęcie, na przykład koszuli. Przyciągam sobie tak, koszula, to, co to jest? Shorty. I tak przykładam, shorty, tu się ubiera, gdzie się ubiera. I dopiero potem już zaczęło to jakieś trakcji brać, te uczenie.
हाँ भाई, कैसे हो, क्या हाल है?
Potem
कैसे हो, क्या हाल है फिलिप, ठीक ठाक हो?
Punjabi, nie wiem, o co chodzi.
Urdu.
Urdu, okej.
I said, hi, hello, how are you doing, Philip?
Urdu. A, dobrze, a ty jak się czujesz?
और घर में सब खैरियत है? I said, how is your family and the
Moja rodzina ma się dobrze, a twoja?
ओ मैं ठीक ठाक, सब शुक्र है, घर में सब खैरियत है, fit A one झकास।
I said uh, my family is fine, how about your family? You understood that?
I I said the same.
To samo powiedział. Tak mówi. Albo się wstydzi. No to potem to z- zaczęło brać trakcji, potem yy, składanie słówek, ale zanim to jeszcze było, to co ja zrobiłem? Tak, była gierka, zrobiłem taką małą gierkę. Muszą dzieci znaleźć obrazki, gdzieś w klasie tam obrazki są, przyczepić na ścianie, przykleić, zaznaczyć yy, nieparzysty obraz, nie? I wiedzie, i jak już wiedzieli to, co zrobić, potem wziąłem zdjęcia, powiedziałem yy, bluza, oni mówią bluza, potem łamanie tego bluza, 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 potem to jest bluza, bluza, co on, ona nosi, ona nosi bluzę, takie potem już formowanie zdania to było.
Już trochę zaczęli łapać, o co chodzi, potem gierka y, takiego skakanka taka jakby, jedna noga, druga noga, dwie nogi, jedna noga, druga, dwie nogi i tak dalej. Brali potem karteczki ze zdaniami. Było, cała klasa podzieliłem na dwie części. Yy, I potem grupa, jak już miała wszystkie karteczki, mogła sobie zrobić takie puzzle mm, i złożyć zdanie. Potem było małe wpisywanie brakujących, brakującego słowa do zdania. Potem była produkcja, czyli musieli napisać, co ja noszę, co kolega nosi, coś takiego. I ogólnie fajnie wszystko było, dzieciaki miały frajdę, ja się cieszyłem, że oni się cieszą. W końcu yy, wszystko poszło idealnie, jak miało być, poza tym ciężkim początkiem. Wiadomo, pierwszy raz widzą białego. Nagrywa się? Nagrywa się, bo mi przednia kamera zgasła. Pierwszy raz widzą białego, pierwszy raz widzą prawdopodobnie cudzoziemca, bo to są dzieci yy, z dalszych miejsc. Także szok taki dla nich trochę też to był. Więc to jest też zrozumiałe. No ale potem już yy, mówi, czy znam trochę khmerski. Ja mówię tik-tik, że malutko. Tik-tik to malutko. Potem jak masz na imię mi się pytają i tak już po prostu luźniej to wszystko potem było i zapewne będzie już coraz lepiej z tymi kilkoma dnia praktyk, co jeszcze mi zostało. Okay, Farhan, you ready?
Yeah, let's go. Yes. Thank you for waiting.
Teacher, can we go home?
Teacher, can we go home?
No.
Thank you, teacher. Akoncharan.
<laughs> O właśnie, wszyscy jak przychodzimy do klasy, uczniowie stoją i mówią: dzień dobry nauczycielu, jak się masz? Yy, I tak dalej. Potem na koniec lekcji stają: dziękuję za nauczenie nas nauczycielu, możemy iść. I fajnie po prostu są przemili, sprzątają.
Should we close the printer or not?
Yy, I think we should turn it off, right?
Mm. Okay.
There's electricity. Okay, and then we can go.
So you close
Habanero.
No a ja jestem teraz w indyjskiej restauracji Soul.
thali, veg thali,
Mam egg, egg thali.
egg thali.
Mam jaj, jajkowe thali, to jest jajko.
Okay.
Yy, trochę na ostro z ryżem.
Egg curry, dal, sabzi, white rice,
No to jest sałata, dal, to się miesza z ryżem. Yy, jajko z thali i to jest bardzo słodkie.
gulab jamun. Gulab, gulab, say gulab jamun.
Gulab jamun.
Yeah, gulab jamun.
Gulab jamun.
Okay. Mm.
Okay.
Bardzo słodkie.
Yeah.
A to jest ta datka, już pewnie widzieliście.
Okay.
It's dal tadka, nahi, it's dal tadka.
Fresh made.
Nan, kolega Farhan.
I'm hungry, that's why I'm eating their bread.
<laughs>
Have some of mine.
<laughs>
No i przyszedł Brad, zauważył nas i
Hello.
He is from Kenya,
wpadł.
Kenya.
Kenya?
Kenya.
Why Kenya?
I'm not even sure where Kenya is.
It's in Africa.
I don't know. I'm from Los Angeles.
Zimbabwe.
He's from Kenya.
<laughs> And do I look like Kenyan people?
<laughs>
People?
We're not Kenya.
Oh, I'm more Persian, a kind of Arabic. Yeah, my father is from late Persia. <laughs>
Yeah.
Really?
No.
No.
I would, yeah, I would say Farhan looks more Central Asian slash Persian.
<laughs> Yeah.
I think I agree with that.
Mm.
Yeah, I agree with that.